Dobry wieczór. Witamy Was bardzo serdecznie i zachęcamy do wysłuchania wiersza Aleksandra Fredro „Paweł i Gaweł”.
Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju, to pies, to zając. Między stoły, stołki gonił, uciekał, wywracał koziołki. Strzelał i trąbił, i krzyczał do znoju. Znosił to Paweł, nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze.
Zmiłuj się, waćpan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą.
A na to Gaweł:
Wolnoć, Tomku, w swoim domku.
Cóż było mówić, Paweł ani pisnął. Wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu z powały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę.
Stuk, puk!
Zamknięto.
Spogląda przez dziurę i widzi, cóż tam, pokój cały w wodzie, a Paweł z wędką siedzi na komodzie.
Co waćpan robisz?
Ryby sobie łowię.
Ależ, moś panie, mnie chapie po głowie.
A Paweł na to:
Wolnoć, Tomku, w swoim domku.
Z tej to powiastki morał w tym sposobie.
Jak ty komu, tak on tobie.
Jak ty komu, tak on tobie. Dziękujemy pięknie za wysłuchanie wiersza i życzymy Wam spokojnej nocy. Dobranoc.